Cześć króliczki. Ktoś mi zadał ostatnio pytanie, co sądzę o hejcie na Therian i Furry. E, ogólnie dla mnie to jest trochę zrozumiałe, ale tylko trochę. Ja początkowo też niezbyt lubiłem Furry i Therian, ale nie hejtowałem ich w żaden sposób. Tylko tego nie rozumiałem zanim. Zanim y, poznałem, o co tutaj chodzi. Dowiedziałem się, o co chodzi z Therian i Furry od mojej koleżanki, Logonka oczywiście. Ona mi tam wszystko wyjaśniła i się od... i odkryłem jakimś cudem, że jestem Therian. Znaczy to ona mi to powiedziała, bo ona, ona coś czuła, że mogę być Therian, więc i się okazało, że jestem Therian. A Furry to oczywiście moje hobby. Bardzo je lubię. Lubię mieć stereotypy, lubię rysować furasów. Bardzo lubię. Co do hejtu, to znaczy rozumiem, bo wiem, wiem jak... Dlaczego mogą ludzie tego nie rozumieć? Po prostu y, ludzie nie lubią myśleć. Ludzie nie lubią uczyć się. Ludzie nie, chc- nie chcą dowiadywać się nowych rzeczy. Jak ktoś im powie Therian, Furry, cała reszta jest zła, to prawdopodobnie uwierzy. Kiedy to jest taki typ osoby. Więc to jest trochę zrozumiałe, dlaczego lubią, ale daj ich nie lubię. Nie lubię hejtu ogólnie. Yy, rozumiem, żeby pewnych rzeczy nie lubić, ale że od razu hejtować to nie powinno być tak. Ja sam nie hejtuję e, na przykład rzeczy, które lubię, e, które, <laughs> których nie lubię. Więc nie wiem, takiego hobby horse'a nie hejtuję, chociaż nie lubię. Mieliśmy to na obozie harcerskim. Okropne to było. E, albo tysiącu, tysiąca innych rzeczy, których nie lubię, ale nie hejtuję. Więc y, doedukować na dany temat. Bo jednak dowiedzenie się, czym są fury, czy są, czym są Therian, to nie jest coś takiego trudnego. Wystarczy wpisać sobie w wyszukiwarkę, czym jest furry i wam wyskoczy. Wiem, wiem, że fandomy, znaczy fandom furry, niektóre osoby są naprawdę złe, ale to jest naprawdę mniejszość. Więc dlaczego? Dlaczego dajemy społeczności, danej społeczności jakąś plakietkę przez parę osób? Czasami to jest nawet jedna.